Cześć, ja jestem Jaskier sto czterdzieści cztery i zapraszam na nasz kolejny odcinek yy, Klockowego Świata Minecrafta. No więc, właśnie, gdzie jest zamek? E, tam jest zamek. Myślałem, że będzie efekt. No więc, na razie nie będziemy się zajmować tym zamkiem. Mam go na razie serdecznie dość. Zajmiemy się dzisiaj wydobyciem, ponieważ chce mi się pogadać. No więc, wejdziemy sobie do jaskini i będziemy tam szukać. Nie wiem, ustawię chyba sobie easy. Wiem, że na tym się więcej potworków spawnuje, ale dobra. Niech sobie będzie. Muszę znaleźć więcej coala. Boże, ja chcę... Ledwo co weszłem i już się boję. Jaja wręcz. Ej, dupa, nie jaskinia. Ja chcę więcej. Ech. Boże. Tak na szczerze robię ten <laughs> odcinek na ślepo, zupełnie nieprzemyślany. Wszystko jest na spontanie, nic nie było tutaj zmieniane. Innymi słowy, nie ma lipy. Kurde, zapomniałem sobie ustawić stoper. Czekajcie chwilę, bo jeszcze się okaże, że YouTube będzie zły na mnie. No więc dobra. Zaczynamy znowu. Fail z tą jaskinią. Pierdzielić ją. Aj. Kola tylko wydobyłem, nic więcej. Straciłem ponad minutę materiału. <coughs> Prawie, chyba. Nie wiem. Bo nie miałem ustawionego stopera. A ja nie lubię tego ograniczenia. Bym was trochę więcej pomęczył. Może tu? O, żelazo robi się ciekawie, bardzo ciekawie, nie powiem. O cholera, nieźle. Nieźle będzie. Okej, mamy easy. Jak usłyszę potwora, to chyba będę spierniczał jak najdalej. Bo się boję. Od razu mówię, ja w szukaniu materiałów jestem kompletnie ślepy, będę musiał... Będę się... O kur... O kur...
Boże, przeraził mnie! Przepraszam za tyle kurew, ale... Nie! Boże, czym ja cię tłukę? Uff. Boże, ale mnie przestraszył. Minecraft brutal. Boże, Minecraft się brutalny zrobił. Nie spodziewałem się, że aż tak. O Jezusie, Jezusie, Jezusie. Boże, dlaczego ich nigdy nie słychać? Z jakiej są strony? O kur... Kurde, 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 kurde. Nie, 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 nie. Boże, to jest... To będzie najbardziej kompromitujący odcinek ze wszystkich. Ludzie kochani, odcinek będzie chyba najbardziej kompromitujący. No ale musi taki być. Ja pierdzielę, musi te, taki być. Bo let's play bez takiego odcinka to gówno nie let's play. A, tam jest dwa z dwóch cwaniaczki, trzech. Takie wy mądre? Boże się. Ale to będzie kompromitujący odcinek. Ja pierdolę, boję się zwykłego zombiaka.
Ale się w tym odcinku będę kompromitował. Jezus Maria. Mamo, ale ja w tym odcinku będę się kompromitował. Mamo. Super, trafiłem chyba na spawna. Rany boskie, trafiłem chyba na spawna tych zombiaków. Boże, najgorsze jest to, że ciągle wiem, że są obok mnie. Ciągle słyszę ich głosy, ciągle słyszę ich oddechy, Boże. Tego właśnie nienawidzę w Minecrafcie. Że jak coś się czepi... Sorry. Że jak coś się czepi, to się nie odczepi, dopóki czegoś takiego nie zniszczysz albo nie odnajdziesz miejsca spawnu. Ja się po prostu... Boże. Boże, ja z każdej strony widzę potwory. Z jednej szkielet, z drugiej nasz pierdolony kolega. Boże. Ale to będzie gówniany odcinek. Bullshit, jednym słowem. Jeden wielki bullshit. Albo bullcraft. Mamo, ja nie chcę tam wchodzić. Nie wychodź.
Chyba najbardziej epicko <laughs> zareagowałem na te. Dobra, ja ich już nie będę tłukł. Ja od razu mówię, ja w tej grze twardzielem nie jestem. Ja się po prostu... Um, gry boję. Yy, Okej. Poczekajcie chwilę, bo mam pewien problem. No więc. Przepraszam za drobne <laughs> cięcie. Mimo że wiem, że nie będziecie chcieli tego oglądać, ale to już nie zależy ode mnie. Ja się po prostu cholernie tych potworków boję. Każdego. Równo po kolei. Pajączków się może mocno nie boję. Dostaję od nich po łbie czasem, ale... No tylko jak są dwa. Nienawidzę w tej grze się tłuc. Ale muszę, Boże. Z drugiej strony cholernie trzeba. Dlaczego nie mogli dać w grze dla dzieci, tak w zasadzie, bo Minecraft to przecież gra dla dzieci. Dlaczego nie mogli w niej dać jakichś mniej strasznych dźwięków? I przynajmniej pokazać dzieciakowi, z której strony niebezpieczeństwo nadciąga. Tak, a te trzy znowu są. Nie no, ja tutaj trafiłem na spawna. Mówię wam, trafiłem tutaj na cholernego spawna. A mi się traci jedzonko. Nie wiem, czy to mięso tutaj można od nich jeść. Poczekajcie, przestawię sobie na peacefula i wrócę tutaj, jak tylko zabiję kilka zwierzaczków. Um, to nie, tego nie będę robił na wizji. Dobra, słuchajcie. Pewnie się cieszycie, ale to koniec na dzisiaj tego odcinka. To znaczy koniec tego odcinka, bo mamy, bo myślę, żeby wstawić jeszcze kilka. A że się mocno skompromitowałem, to jednak go wstawię. Może się trochę będziecie śmiać, może będziecie śmiać. Dobra, ale y, wszystko jest for fun, nie?
Wiem, <laughs> moja reakcja na pierwszego creepera była zajebista, na drugiego też. Kurde, tylko Minecraft nie był aż taki brutalny. Powiem szczerze, że na jeden osiem ostatnio grałem i po jeden osiem, to znaczy na jeden osiem grałem tylko na Peaceful. A teraz mam serdecznie tego dość. Nie wiedziałem, że coś takiego może się zdarzyć w tym Minecrafcie teraz. Że z każdej strony otoczą się stwory. Ale dobra. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i tyle. Na razie, trzymajcie się i cześć.